Odbył się dzień otwarty w KANS. Obfitował w wiele interesujących wydarzeń i atrakcji.
Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych zachęcała dzisiaj uczniów z ponad 20 szkół średnich Jeleniej Góry i regionu do zapoznania się z ofertą edukacyjną naszej uczelni. Oprócz zwiedzania stoisk dedykowanych poszczególnym kierunkom studiów, goście mogli wziąć udział w grze terenowej, rozgrywkach sportowych z nagrodami, mogli posłuchać koncertu zespołu studenckiego Kancer, ale przede wszystkim mogli wziąć udział w prelekcjach i wykładach z różnych dziedzin, np. Psychologii, filologii, wychowania fizycznego czy dietetyki.
Odbyły się spotkania z młodzieżą ze szkół, wszystkich szkół w zasadzie jeleniogórskich, aby dowiedzieli się, jakie kierunki są na KANS-ie. Są warsztaty, które się odbywają, gdzie można sobie zobaczyć, na czym polega kryminologia, która jest niezmiernie ważna w pracy policjanta. Zapraszamy na uczelnię, zapraszamy do wstąpienia do policji.
Każdy z kierunków uczelni przygotował specjalne wydarzenia i prezentacje dla odwiedzających uczniów.
Zapraszam na psychologię, na kierunek przyszłościowy, w którym będziecie mogli się rozwijać, być sobą, uczyć się nowych rzeczy i pomagać innym.
Big Data jest szeroką nauką o danych. Przygotowaliśmy w formie atrakcyjnej takiego robota, który właśnie wykorzystuje tą sztuczną inteligencję do tego, żeby nim sterować. Chcemy właśnie pokazać, że to nie tylko są czyste dane.
Co jest takiego wyjątkowego w tej uczelni?
Pokazywaliśmy wszystkie nasze atuty, czyli kampus, który jest naprawdę przeogromny, a zarazem to, jakie mamy warunki, czyli mówimy o hali sportowej, o basenie swoim. Wielkim atutem dla naszej uczelni jest to, że w tym roku udało się utworzyć kierunek magisterski na wychowaniu fizycznym.
Młodzi ludzie mieli okazję zobaczyć od wewnątrz uczelnię i rozejrzeć się za interesującymi ich kierunkami.
Przyszedłem do KANS-u, bo mamy zorganizowaną wycieczkę szkolną, żeby obejrzeć cały KANS i może znaleźć coś, co nas zainteresuje i z czym chcemy wiązać przyszłość. Najbardziej chyba kryminalistyka mnie interesuje, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Mnie głównie zainteresowała psychologia. No też ja pochodzę z Jeleniej Góry, to bym miała łatwy dostęp tutaj. Dużą ilością ludzi rozmawiałam, też poznałam tutaj możliwości, jakie są, jakie KANS oferuje też. Uważam, że ta oferta jest atrakcyjna, bardzo można, każdy może tu coś odnaleźć.
Rozglądałem się za różnymi kierunkami, na których mógłbym pójść, które mnie też ciekawią tutaj. Najbardziej zainteresowało mnie AWF oraz filozofia, więc to są dwa dość ciekawe kierunki. Bardzo dobrze to przygotowali, jest dużo ciekawych rzeczy.
W budynku rektoratu można było również obejrzeć wystawę mieczy samurajskich i eksponatów z historii Japonii.
Dzisiejsza wystawa na terenie KANS-u nosi tytuł Chryzantema i miecz, co jest nawiązaniem do klasycznego dzieła literatury światowej opowiadające o mentalności Japonii. Kandydaci mieli okazję zobaczyć oryginalne miecze japońskie, artefakty z wojny na Pacyfiku, czy różnego typu codzienne przedmioty z Edo wieku XVIII.
Uczelnię odwiedziło ponad 300 uczniów ze szkół średnich Jeleniej Góry i regionu. Dzień otwarty KANS to święto całej społeczności akademickiej, która z ogromnym zaangażowaniem pokazuje, mamy nadzieję, naszym przyszłym studentom wielki potencjał uczelni.
Tego rodzaju wydarzenia są z pewnością istotnym elementem wpływającym na atrakcyjność oferty i pomagają młodym ludziom w wyborze ich dalszego kierunku kształcenia.